Jest godzina dziesiąta trzydzieści, wychodzimy na szlak pięciogodzinny, czyli o piętnastej trzydzieści według nich powinniśmy być na tej górze. Jesteśmy zaparkowani, e, zaraz przy wejściu takim zmyślnym. Tutaj jest otwieranie, o, pach. I tutaj można sobie tak wejść sprytnie. Jesteśmy zaparkowani tutaj, przy samym szlaku. Szlak pięciogodzinny. Najtrudniejszy z moich dotychczasowych, bo przewyższenie jest tysiąc trzysta metrów. Na Corno Grande było niecały kilometr. No, więc tak się to prezentuje. Jesteśmy tutaj i będziemy szli na tą górkę dwa tysiące dwieście czterdzieści pięć. No, nieźle, nieźle. Wow, patrzcie, jakie tu żołędzie są, normalnie kolosy na pół ręki. Ej, dobre, co? Niezłe, niezłe, naprawdę. No z dwa razy większe jak takie normalne. I takie grubaśne, kule, normalnie jak pocisk, ej. Niezłe, niezłe. Wziąłem jednego i idę dalej. No, dzisiaj jestem ubrany trochę lepiej niż ostatnio. Yy, mam bluzę, koszulki na wymianę, bieliznę nawet wziąłem sobie, taki komforcik. No i buty trekkingowe, no. I mo-, znaczy, no to nie, to są dobre buty, nie, nie są takie bardzo dobre, nie? Bo powinny być pełne tak naprawdę, nie? Widać po kolorkach, że jesień i tutaj dociera. No. Ładnie to wygląda. Trasa też jest ładna, tak się idzie po takich, e, wśród takich głazów. Fajnie, fajnie. Pierwsze widoczki na trasie. Jest godzina jedenasta trzydzieści, czyli jedna piąta za nami. No, powiem, że mocne podejście. Lecę, lecę, wiecie, czasu nie ma. No ładny szlak, muszę wam powiedzieć. Patrzcie, idzie się tak taki wśród takich głazów. Naprawdę nieźle. Miło, sympatycznie. Temperatura, jak wyszedłem, to było dziewiętnaście stopni, teraz jest tak dwadzieścia jeden. Ma być, e, u szczytu dwadzieścia pięć. No i tak to wygląda. Fajnie, nie? Takie widoczki są. No, nice, nice. Tu jest fajne miejsce, żeby sobie dronem polecieć. Wziąłem, ale tu jest tyle ptaków dookoła, no, że nie mam serca ich tam hałasować tymi skrzydełkami, naprawdę. Więc wybaczcie, ale chyba no, nie będzie tego filmiku z tego drona, no.
Obejdzie się, co? Tak mi się wydaje. Patrzcie, trzy trzydzieści na szczyt, a my idziemy godzinę piętnaście, czyli już piętnaście minut żeśmy przeoszczędzili. A teraz jest takie podejście, no powiem wam, dobre, nie? Widać, że żarty się kończą i zaczyna się konkrecik. No, kończy się las, więc będę szedł tej pełnej patelni. No miło tu jest, no, lubię góry. I tak czuję, że góry lubią mnie. A taki stąd jest widoczek. Cichutko tu jest. Pogoda, jak widać, debeściacka. No, prawie że nie, bo można by się przyczepić, że jest słaba widoczność. No, zobaczcie tam na te góry. Takie widać coraz mniej, coraz mniej. Tutaj jeziorko widać. A my zmierzamy. O, nie widać. No, ale się idzie cały czas takim właśnie szlakiem. O, ostatnie drzewka tu są. No, już widać, tak mocno przerzedzone są te drzewka. Ładnie tu jest, ładnie. Naprawdę. Zobaczcie, docieramy do jakiegoś, do jakiejś takiej bacówki. To ciekawe, czy otwarta, co? Idę sprawdzić. No, zamknięta. Jest jakaś prywatna, tutaj jest kontakt do nich. Jesteśmy na tysiąc sześćset trzydzieści metrów. Czyli zostało nam osiemset? Nie, tam jest dwa tysiące dwieście chyba, nie? dwa tysiące dwieście z hakiem, więc sześćset. sześćset metrów. No, dużo czy nie dużo? Połowa. Tak? No, połowa. A tam idziemy. No, fajny domek, fajny. Taki stąd widok jest, no, wyczesany ty. No, fajnie. Co nie? Fajnie czy nie fajnie? Fajnie, fajnie. To chyba jest szczyt, na który zmierzam. A jestem tutaj. Więc teraz mam takie ostre podejście tam, a później już sobie pójdę na ten szczycik. No zmęczony jestem, nie mam dzisiaj dnia zbyt dobrego albo kondycji, już nie wiem. No, widoczek stąd ładny, ale zmęczony jestem okropnie. No nic, idziemy tam do góry, bo już dochodzi czternasta, więc na piętnastą powinniśmy być. No jestem niedaleko tego krzyża, ale on jest niżej ode mnie. Zobaczcie. A tu jest jeszcze górka. I tam. Tu może tam to jest szczyt. Albo w ogóle to. Ja w ogóle źle idę. Hmm. No nic, najpierw idziemy tam. No i to jest ta górka.
Marsicano. Napisane tak markerem na kamyku, oni są udani ci Włosi. O rety. No czternasta trzydzieści, udało nam się godzinę. Godzinę z... skrócić ten pięciogodzinny szlak do czterech godzin. Ojej, ale to ostatnie pół godziny. Tam jest ten krzyż. To ostatnie pół godziny dałem naprawdę czadu. No. Więc tak to stąd wygląda. O, rety. Czyli zdobyłem tą górkę. Juhu! Oj. Tutaj są fajne widoki na ten las taki. Zobaczcie. Sorry za sapanie, ale wiecie. Tętno dwieście, kurde. Aj. No ładnie, ładnie. No, tak wyglądają te górki, no. No takie surowe. Powiem, że nawet jakbym odpalił tego drona, to takie ujęcia byłyby se. Bo tak wszystko jest dookoła takie jednolite, czarne, ciemne. No sami zobaczcie. Ale to czasami jak zawieje. No i tak to wygląda, no. Takie coś jest tylko tu. Coś tu pisze. Monte Marsicano dwa tysiące dwieście czterdzieści pięć. No. Nie ściemniam, nie ściemniam. Mówię prawdę. Czyli dwadzieścia procent szybciej niż przewidują znaki. Bardzo mnie to cieszy, bo już myślałem, że z moją kondycją jest nie najlepiej. Nie no, nie będę leciał tym dronem. Tu wszędzie są tabliczki, żeby nie latać dronem. Kurde, no już nie wymigam się tutaj, no. Naprawdę nie wymigam. Wszędzie jest napisane jak byk, kurczę, no. Popatrzcie, oni tu zakładają bardziej optymistyczny wariant niż ja. trzy trzydzieści na dół. No to bravissimo. Jeszcze się porozglądam, pogapię. I akurat na zachód słońca będę przy aucie. I po ciemku będę jechał na nas, do następnego parku. Korzystam z okazji, że nie wieje, bo się zrobiła jakaś taka luka. No, tak zupełnie nie wieje. Niesamowite to jest aż.
Startujemy z powrotem do domu. trzy trzydzieści, jest piętnasta, czyli na osiemnastą trzydzieści na dole. Do zobaczenia. Wow, czadowo to stąd wygląda. Zobaczcie. Lecimy tak jak nam tak. Jest takie urwisko. Widzicie? Tu jest tak w dół. To mega w dół. I tu jest to urwisko fajne. Schodzenie w praktyce. W praktyce to w zasadzie zbieguje, tak jakby. No, ale tempo żołnierskie jest, powiem wam. Oby tak dalej. O, tu jest ostatnie miejsce, gdzie byłem na szlaku. I teraz tak. E, ja myślałem, że docelową górką jest tamta górka. Ta górka tu. E, więc poszedłem tędy. A szlak wiedzie tędy. O, tu go widać, tak, tak naprawdę. Teraz jak wiem, to rzeczywiście go tro-, troszeczkę widać. Taki kawałek go widać, no bo tu już dalej go nie widać w ogóle. Przystanek Chytka, czyli e, połowa trasy za sobą. A i godziny nie zobaczyłem, która jest, czekajcie. piętnasta pięćdziesiąt dwa! Nieźle, nieźle. No widocznie to nie jest połowa trasy. No tempo mamy dobre, ale nie aż tak dobre, żeby to była połowa trasy, więc lecimy dalej. No tak się robi już fajnie. Słoneczko już jest niziutko tutaj, o. Widać? Widać. No, ale jeszcze idziemy w słońcu, a już ta góra jest zacieniona, widać. No piękna trasa, piękna. szesnasta dwadzieścia dwa. Ja idę sobie dalej w słoneczku. Konik. Hałasujący jak krówka. Jesteśmy już chyba blisko auta. No i jesteśmy przy naszym kamperku, który dalej w słoneczku. Nie mogę aż uwierzyć, popatrzcie, szesnasta trzydzieści dziewięć. Czyli schodziliśmy godzinę czterdzieści zamiast trzech i pół. Brawo ja, brawo ja. szesnasta trzydzieści, czyli e, według nich półtorej godziny temu powinniśmy być na szczycie, schodzić z niego i za dwie godziny być tu. A my już będziemy w innym parku narodowym w tym czasie, bo mam półtorej godziny jazdy do następnego parku i cieszę się, że będę jechał jeszcze jak jest jasno, bo po ciemku, po tych krętych drogach, ach, byłoby, byłoby. Zobaczcie, jaki to jest fajny klimat. Tu jest też taka fajna wioska. No fajnie by było dronem polatać, ale tak głupio stoję. O, tu konik jakiś.
No fajnie, fajnie. Tak to wygląda. Tam jest ścina nad tym jeziorkiem. I góry tam z tyłu. No fajnie, fajnie to wygląda. Słoneczko zaszło już. Albo zachodzi.